Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj pogadamy sobie chwilkę o Z miłości to współczuję opowieści z Omanu od Agaty Romaniuk. Jest to reportaż i patrząc na sam tytuł można by odnieść wrażenie, że jest to reportaż o kobietach, o aranżowanych małżeństwach, generalnie o małżeństwach w Omanie, ale tak naprawdę to nie. Znaczy trochę tak, ale nie do końca. Z blurbu dowiadujemy się, że jest to generalnie reportaż o życiu w Omanie, o tym, jak to jest z tym prawem, o tym, że ludzie niby tacy pobożni i w ogóle, a tak naprawdę to siedzą sobie na Tinderze i w ogóle. Niby trochę o tych umowach małżeńskich, niby o tych aranżowanych małżeństwach, niby o małżeństwach jakby mieszanych, w sensie obywatel, obywatelka Omanu z osobą spoza kraju, ale w gruncie rzeczy, moim zdaniem, ta książka jest o wszystkim i o niczym. Po prostu. I to nawet nie jest kwestia tego, że temat około małżeński, około emocjonalny tutaj dominuje. Jest to kwestia tego, że autorka podejmuje bardzo wiele kwestii w tej książce. Opisuje nam życie tak właściwie od podstaw, tylko takiej klasy średniej Omańczyków. Mówi też o swoich doświadczeniach z służbą choćby nawet, czy z ginekolożką. A z drugiej strony dostajemy kilka historii o zupełnie innych rzeczach i trudno mi w sumie to skrócić, streścić, powiedzieć, co tam tak właściwie się pojawiło, bo szczerze mówiąc, to ja niewiele pamiętam z tej książki, a skończyłam ją czytać wczoraj. To jest trochę ponad dwieście stron lania wody, tak na dobrą sprawę. Na początku zostajemy wrzuceni do tego świata jakby już z jakąś wiedzą, przynajmniej ja weszłam tutaj już z jakąś wiedzą, bo wiadomo, na temat Omanu, na temat w ogóle krajów Bliskiego Wschodu, gdzie właśnie ciągle są te aranżowane małżeństwa, są jakieś umowy ślubne, są takie restrykcyjne zasady związane z wiarą, no to takich materiałów do tej pory pojawiły się miliony. No może przesadzam, ale bardzo dużo ich jest. I mówimy tutaj o filmach dokumentalnych, o takich miniserialach dokumentalnych. Mówimy też w sumie poniekąd o książkach fabularnych. One też, jeżeli dotyczą tematyki Bliskiego Wschodu, jednak trochę nas oswajają z tą kulturą. I ja zauważyłam problem po tym, jak przeczytałam pierwsze sto stron i po pierwsze nie dowiedziałam się niczego nowego. Jakby okej, to nie jest mój główny zarzut. Wiadomo, mógłby być to taki mini przewodnik, mini taka pigułka wiedzy odnośnie do samego Omanu. Taki wstęp Żebyście mogli od tego wyjść i jeżeli zainteresujecie się tematem, jeżeli interesujecie się tematem, to iść dalej i szukać więcej wiedzy po prostu. Uważam, że zostały tu poruszone ważne kwestie i takie, które mogą nas, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bardziej zainteresować. Czyli tak jak wspomniałam na początku, kwestie właśnie tego Tindera nieszczęsnego, czy choćby nawet kwestie seksualności, a konkretnie homoseksualności w małżeństwach aranżowanych, czy choćby ogólnie znany temat przemocy domowej. I cieszę się, że zostało to poruszone w tej książce. Nie cieszę się z tego, że zostało to poruszone bardzo mało. W sensie tak powierzchownie, o, to jest dobre słowo, powierzchownie, bo nie dowiecie się z tej książki, jak funkcjonują relacje osób homoseksualnych w małżeństwach aranżowanych. Z niej dowiecie się tylko, że takie bywają. Nie dowiecie się, jak to wygląda z użytkowaniem Tindera, dowiecie się tylko, że no mężczyźni to robią. O tej przemocy domowej też tak średnio w sumie. Tyle, że jest i że trudno jest się o to sądzić. Dowiecie się też, że małżeństwa mieszane są możliwe, ale w sumie to nie zawsze, ale to tylko tyle. To zależy, czy to mężczyzna się żeni omański z inną kobietą innej narodowości, czy kobieta z mężczyzną innej narodowości próbuje się żenić. Wychodzi za mąż, żeni. Wziąć ślub i tyle. Tyle zapamiętałam z tej książki. Jakby... A, i miałam też jeszcze wrażenie, to było też jakoś po setnej stronie, z tego co pamiętam. To jest kwestia posagu, tak zwanego mahru. Prawdopodobnie źle to wymawiam, zapis jest mahr. I właśnie po tej setnej stronie, kiedy ten termin pojawił się tak drugi, trzeci raz, tak wyraźniej, w takim sensie, że autorka nam rozpisuje, co to jest i robi to po raz drugi czy trzeci, od samego początku książki, no trochę robi z odbiorcy idiotę, sorry. Tym bardziej, że na końcu mamy słowniczek, mamy cały słowniczek wszystkich pojęć użytych w tej książce związanych z tą kulturą arabską, omańską konkretnie. Plusem jest to, że bardzo lekko się czyta tę książkę, bardzo szybko się ją czyta. Mnie ona zajęła dwa wieczory i szczerze mówiąc to cieszę się, że szybko ją skończyłam, bo gdyby była dłuższa i gdyby trochę mi się ciągnęła, to raczej mogłabym jej nie doczytać do końca. Po prostu jest nudna. Ja nie mówię, że mam jakąś ogromną wiedzę na temat kultury, na temat y, wszystkiego, co zostało poruszone w tej książce. Absolutnie nie. Jestem totalnym noobem, jeżeli chodzi o wiedzę odnośnie do kultury arabskiej, kultury bliskowschodniej. Ale wiem cokolwiek pod tytułem właśnie aranżowane małżeństwa, restrykcyjne prawo związane mocno z religią. Bardziej respektowani są mężczyźni niż kobiety. Jakby to są takie oczywiste rzeczy, które tutaj dostajemy. I one są rozpisane na połowę tej książki. To jest jakby wszystko to, co kojarzy nam się, kiedy ktoś nam powie Bliski Wschód. I to bez właśnie wielkiej znajomości nie wiadomo czego. Także, no nie wiem, moim zdaniem słabo wypadła bardzo. A i jeszcze mam jedną e, uwagę. Co prawda nie chcę tego porównywać do reportażu Wiktora Krajewskiego o seksoholikach, bo to są zupełnie dwa różne, niepowiązane ze sobą tematy. Jest zupełnie różna trudność odbioru. Są to dwaj różni autorzy, ale no trochę chcę to porównać. W takim sensie, że ta książka, ten reportaż jest chyba drugim albo trzecim reportażem, jaki czytałam w życiu. Więc nie mam dużego <laughs> doświadczenia tutaj, doświadczenia źródeł do porównania, jeżeli chodzi właśnie o reportaż w formie pisanej, ale czytając reportaż Wiktora Krajewskiego, mam pokazane tak właściwie wypowiedzi ludzi, ich stanowisko w danym temacie. Tak właściwie to w sumie prawie bez komentarza autora. Tutaj to jest głównie komentarz autorki. W sensie głównie są to opisy z jej strony, objaśnienia, straszne skracanie tematu. Jeżeli już mamy cytat osoby, która się wypowiedziała w którymkolwiek z lekko poruszonych tematów, to on zajmuje linijkę dwie, może była jedna taka dłuższa wypowiedź, która tutaj padła, bez właśnie skracania przez autorkę, bez nadmiernego opisywania nam, o co tutaj niby ma chodzić. I ja troszeczkę nie widzę tutaj miejsca na to, żebym sama pomyślała o tym, o czym ona pisze, żebym sama zastanowiła się, co ja tak właściwie czuję względem tych osób, które się wypowiadają, które tam żyją, które mają za sobą jakieś doświadczenia. Jakby w tej książce nie ma potrzeby, żeby zastanawiać się nad treścią, ponieważ autorka mówi wam, co macie myśleć. Jakby nie mówi wam, zmusza was, co macie myśleć, tylko podsuwa już swoje tropy, swoje zdanie, swoje opinie i no to jest taka książka, którą możecie po prostu przeczytać bezmyślnie i wynieść z niej dokładnie to samo, gdybyście mieli się zastanawiać i próbować wyciągnąć własne wnioski, ponieważ no właśnie wnioski zawarte w treści bardzo przeważają nad tym, co próbujemy myśleć. Ja się poddałam mniej więcej w połowie za połową, poddałam się w ogóle w próbie analizy tego, co czytam, w próbie przełożenia tego na moje emocje. Raczej zostawiałam to autorce, która po prostu doskonale podrzuca swoje tropy. I na koniec jeszcze jeden plus, wybaczcie, że tak latamy w jedną i w drugą <laughs> stronę, ale jeden plus, który był w sumie w porządku, To jest kwestia życia ludzi innej narodowości w Omanie, ale zwłaszcza skupienia się na ludziach pochodzących z Indii. Tutaj mamy głównie służących, służące i jest też pod koniec bodaj właśnie ta kwestia niby głębiej poruszona, oprócz tego, że są, ale tak naprawdę jak przeczytacie ten rozdział, to dojdziecie do wniosku, no są, bo przyjechały za kasą i tyle. Jakby koniec, tyle się dowiadujemy. Dowiadujemy się tego, że coś tu jest, kropka. Trochę mnie to denerwuje w tej książce i raczej bym jej nie poleciła. Powiedziałabym, że jeżeli absolutnie nigdy w życiu nie usłyszeliście o czymkolwiek, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, jeżeli chodzi o kulturę, okej, wierzcie, będziecie mieć fajny wstęp. Zobaczycie, czy was to ciekawi, czy nie. Ale jeżeli ktoś wspomina Bliski Wschód, a wy już macie jakieś swoje wyobrażenia, jakieś cokolwiek, co słyszeliście na temat kultury, no to jakby to wszystko już tutaj jest, no raczej warto sięgnąć po coś ambitniejszego, po coś bardziej rozwiniętego, bo no z tego reportażu wiele się nie dowiecie. Ja się dowiedziałam tak naprawdę tego, że Oman może być takim, jakby to nazwać, w sumie takim najlżejszym arabskim krajem. Takim, w którym ta religia związana z prawodawstwem nie jest aż tak restrykcyjna niż w innych krajach arabskich, ale nie wiem, czy można coś takiego wywnioskować po tym. Nie wiem, czy jest to dobry wniosek, nie wiem, czy jest to kwestia tego, że autorka mi powiedziała, w Omanie jest okej, w porządku, bo nie ucinają ci ręki za kradzież, tylko dostajesz grzywnę, czy jest to kwestia tego, że treść nam pokazuje, że mamy jednak jakieś związki homoseksualne, które są w aranżowanych małżeństwach, ale jeżeli one są zachowane w domu, a nie na ulicy, a nawet jeżeli na ulicy kobiety idą pod rękę razem i załóżmy są parą właśnie, no to nikt ich o to nie posądzi, bo są to dwie żony tego samego faceta. Tylko jeżeli gdzieś tam nachalnie by pokazywały swoje uczucia, no to może wtedy trzeba by było je zaciągnąć do sądu. Ale to jest wszystko to, co autorka nam powiedziała w opisie. Więc ja nie wiem, czy to jest kwestia wypowiedzi osoby, która miała tutaj przedstawić swoją historię, czy to jest kwestia tego, że autorka sobie to wywnioskowała. Nie wiem, po prostu nie wiem, nie chcę polecać tej książki. Powiedziałabym, że jest to nudne trzy na dziesięć. Trójka jest tylko dlatego, że styl jest w porządku i łatwo się to czyta.
I to jest tyle. No i tak jak wspomniałam, to jest po prostu wstępniak, bo jeżeli macie cokolwiek w głowie o Bliskim Wschodzie, no to to Wam nic więcej nie powie. I to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli czytaliście ten reportaż, to koniecznie dajcie znać, co wy myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być, każdy z nas ma swoją opinię i swój własny odbiór. Zachęcam do kulturalnej dyskusji i widzimy się następnym razem. Pa!